Dobry wieczór. 180 stopni, 180 filmików. Nie przestajemy rozmawiać o Dungeons and Dragons, o RPG ogólnie. Dzisiaj chciałem poruszyć taki temat, który częściowo już był. Konkretnie chodzi o pomoce materialne w trakcie gry, to znaczy o figurki, makiety i tak dalej. To jest coś, od czego tak naprawdę zacząłem ten cykl, zacząłem się chwalić tym wszystkim, co mam, co wykonałem samemu, bądź też w jakiś tam sposób zmodyfikowałem, pomalowałem. Natomiast można się zastanowić, czy to wszystko jest w ogóle potrzebne. Po co to wszystko? Przecież równie dobrze można jakieś znaczniki proste robić, albo nawet w ogóle nie mieć niczego. No właśnie. Istnieje coś takiego jak takie pojęcie jak teatr wyobraźni. To znaczy w tym teatrze wyobraźni może się odbywać totalnie wszystko, co opisuje nam mistrz, i walki mogą nawet nie odbywać się na żadnej mapie, na żadnej macie rozłożonej. Mogą się odbywać po prostu tylko w głowach graczy i mistrza. W momencie, w którym on coś opisze po prostu i nie trzeba niczego więcej. Tak jest zwykle w przypadku walk, które są no, mało skomplikowane. Kilkukrotnie miałem taką sytuację, gdzie jako gracz grałem w takich walczyłem jako swoją postacią w takich potyczkach, gdzie nie trzeba było stosować żadnych znaczników, żadnych figurek, żadnych mat, żadnych map. Dlatego, że były to dosyć proste rzeczy, nie było tam zbyt dużo przeciwników, albo byli to przeciwnicy, którzy byli po prostu bardzo łatwi i było to tak naprawdę, była to scenka w połowie tak naprawdę fabularna. W momencie, w którym otoczenie jest bardziej skomplikowane, kiedy wrogów jest więcej, kiedy wrogowie są potężniejsi, trudniejsi, mają specjalne umiejętności, na które wpływ ma to, jak są umiejscowieni na polu walki.
Ja osobiście w tym momencie nie widzę innej możliwości, jak tylko stosowanie czegoś, co oznacza sytuację taktyczną, po to, żeby móc po prostu tym lepiej zarządzać. Żeby można było również na przykład oznaczyć jakiś stan przeciwników bądź graczy, jeżeli ktoś jest na przykład tymczasowo oślepiony za pomocą magii albo innych efektów, to oznacza się figurkę albo jakikolwiek znacznik właśnie czymś, że ta osoba jest w takim, a nie innym stanie. I to po prostu pomaga zarządzać tym na bieżąco, więc uważam, że niestety jesteśmy skazani w przypadku bardziej skomplikowanych rzeczy, bardziej skomplikowanych starć, jesteśmy skazani na jakiekolwiek pomoce. Oczywiście nie musi to być wykonana szczegółowo makieta całego lochu z podziemiami i ze wszystkim, z jakąś roślinnością, z imitacją wody, z podświetleniem i sztuczną mgłą. Nie, może to być po prostu kawałek kartki, który jest podzielony na kwadraty, na siatkę po prostu tylko po to, żeby mieć mniej więcej wyznaczoną odległość ruchu i po prostu na tym można narysować cokolwiek i poruszać się figurkami. Oczywiście, tak jak mówiłem już wcześniej w tych filmikach, figurki i to wszystko, co jest z tym związane, to jest trochę taki deser podczas głównego posiłku. To znaczy każdy gracz po jakimś czasie chce mieć figurkę, która świetnie odzwierciedla, oddaje, pokazuje jego postać, bo to jest coś, co sprawia, że my czujemy się lepiej. Mamy swojego awatara na polu walki, czyli mamy postać, która przypomina nas, jest fajna i jest to mała figurka, która tam stoi, jest we właściwej skali i w momencie jak mistrz też wyjmuje jakichś przeciwników, to nagle okazuje się, że to są przeciwnicy, którzy są więksi na przykład, jeżeli są w tej samej skali, to są więksi i robią niesamowite wrażenie. To pomaga bardzo po pierwsze właśnie w tej sytuacji taktycznej, czyli pokazania, kto gdzie stoi, kto nad kim góruje, kto może z kim flankować, jeżeli ułożą się odpowiednio, kto jest w jakiej odległości, czyli czy może dobiec, czy nie.
To wszystko jesteśmy w stanie zrobić dzięki tym figurkom, dzięki makietom. Oczywiście to wszystko można posunąć aż do przesady. Z drugiej strony można też rozbudzić apetyt swoich graczy. Ja po długim okresie, kiedy starałem się na każdą sesję, gdzie była jakaś walka, coś przynieść. Jeżeli był las, to przynosiłem drzewa, rozkładałem. Jeżeli były jakieś budynki, to właśnie zrobiłem te budynki wiejskie. No i na którejś z sesji właśnie jedna z moich graczek pół żartem, pół serio powiedziała, że chce pójść do szklarza, coś tam zamówić. I powiedziała, nie masz figurki szklarza? Oczywiście to był żart, natomiast zdałem sobie sprawę, co zrobiłem, próbując prawie zawsze mieć coś, co pokażę, na przykład jak właśnie wyglądają wrogowie. Że jeżeli tego nie mam w jakimś momencie, to jest to problem, bo gracze tego już oszukują. Czyli można sobie po prostu zepsuć, rozpuścić graczy w ten sposób. Ale mi niesamowitą przyjemność sprawiało przygotowywanie tego wszystkiego i też wprowadzało to taki nastrój, że dokładnie wiemy, gdzie co wszystko jest i jak to wszystko jest rozplanowane, czego niestety czasami nie mam w sytuacji grania online, jeżeli gramy na tej wirtualnej mapie, którą już pokazywałem w jednym z filmików. To sytuacja jest taka, że to jest oczywiście widok 2D, a czasami przy widoku 2D można na przykład nie wziąć pod uwagę tego, że niektóre z postaci mogą latać. Ciężko czasami umówić się i pamiętać o tym, że jedna z postaci na przykład weszła na jakiś murek albo na drzewo, a to wszystko jesteśmy w stanie jakoś tam zaznaczyć na fizycznej mapie z fizycznymi figurkami, obiektami. A propos jeszcze tych rzeczy materialnych, to są jeszcze takie rzeczy, które nazywają się popularnie handoutami. To znaczy, to są rzeczy, które mistrz przygotowuje po to, żeby były materialne, żeby gracz miał coś w rękach. Pewnego razu rozdałem moim graczom przedmioty magiczne, które znaleźli w sklepie z przedmiotami magicznymi, do którego się włamali. Tak, no to już pomijając ocenę moralną tego występku, Przygotowałem kilka po prostu obiektów, które nie były zbyt wymyślne. To były dwa czy trzy kamienie magiczne, jedna perła i to też był taki kamyk, który przypominał perłę. To był klasyczny przedmiot w D&D, czyli teraz jak to powiedzieć po polsku, nie wiem, jak on się nazywa. Po angielsku nazywa się Immovable Rod, czyli pręt nie do ruszenia, nieporuszalny pręt, czyli magiczny przedmiot, który w momencie, w którym się naciśnie guzik albo coś przykręci, to on po prostu zostaje w tym miejscu i cokolwiek się dzieje, to on wisi. Może wisieć w powietrzu, można coś przyblokować drzwi. Akurat gracze stracili ten przedmiot, bo zablokowali drzwi i dzięki temu byli w stanie uciec. Ale zrobiłem fizycznie te rzeczy, te przedmioty i rozdałem im. Czasami postać gracza pisze list i może go autentycznie napisać na kartce, wręczyć mistrzowi i próbować go gdzieś wysłać. I w drugą stronę list może trafić do jednej z postaci graczy jako list od rodziny. To też praktykowałem. Oczywiście ja jestem fatalny, jeżeli chodzi o pisanie i rysowanie. Tu musiałem się posiłkować pomocą najczęściej Marty, która też już była tutaj na kanale w jednym z filmików, która ma takie zdolności, że potrafi bardzo ładnie kaligrafować, więc ona napisała piękny list do jednej z moich graczy, która była bardzo zadowolona i poczuła, że jest to coś przygotowanego specjalnie dla niej i poczuła się wyjątkowo, co jest no, fajną sytuacją. Więc przygotowywanie czegoś materialnego właśnie jest bardzo fajną rzeczą. Można pójść do jakiegoś sklepu typu Luka, czyli taki skład rzeczy z Chin i z Indii, wszystko za 5 zł i można tam kupić dosyć tanio jakieś drobne bibeloty, drobne rzeczy, kolorowe kamyki i takie inne rzeczy, które mogą wyglądać, albo jakąś super tanią biżuterię, tylko po to, żeby była rekwizytem, żeby ją wręczyć. Takie rzeczy, które są magicznymi przedmiotami na przykład, które się wręcza, jest dobrym pomysłem, żeby one były materialne. Dlaczego? Dlatego, że zaobserwowałem, że w momencie, w którym już rozdawałem przedmioty magiczne i nie dawałem nic materialnego, żeby gracz o tym żeby gracz miał coś materialnego w rękach jako przedmiot magiczny, to gracze po prostu zapominali, że te przedmioty mają przy sobie. A kiedy było to coś materialnego, co leżało na stole obok karty, to rozglądając się za opcjami, co teraz mam zrobić, co teraz mam zrobić, w pewnym momencie ich wzrok po prostu spoczywał na tym przedmiocie i wykorzystywali go. A potem okazywało się już później, kiedy te przedmioty nie były materialne, kiedy były tylko zapisem na karcie, bardzo często działo się coś, a ja mówiłem, no gdybyście tylko mieli coś, co mogłoby rozwiązać ten problem. No właśnie, no ale nic nie mamy. I musiałem im czasami nawet przypominać, co mają u siebie zapisanego na karcie z przedmiotu, bo po prostu nie pamiętali. Więc tak to wygląda. W przypadku właśnie handoutów najczęściej są to listy, mapy i takie rzeczy, które wprowadzają trochę graczy w ten świat, czyli mogą rozwinąć mapę, zobaczyć, gdzie są w tym świecie. Mogą również przeczytać list albo jakiś dokument, jaki wpadnie im w ręce. Więc to też jest dobry pomysł, coś takiego robić. Jeżeli chodzi o dokumenty i listy, mogę polecić świetny trik, jeżeli chodzi o robienie takich dokumentów i listów. To są brązowe, papierowe torby na zakupy, które są świetnym, grubym papierem, który po właśnie takim przygotowaniu, czyli po rozerwaniu, pocięciu na arkusze, wygląda jak taki stary, stary pergamin. I na tym można coś fajnego napisać, można coś narysować, można zrobić z tego mapę i wygląda to bardzo przekonywująco. Niekoniecznie trzeba to przypalać na brzegach, ale można, czemu nie. Ja widziałem takie tutoriale, które pokazywały, jak przygotowywać coś takiego ze zwykłego papieru, takiego zwykłego drukarkowego i tam pokazywano, że najlepiej to napisać, narysować, przygotować, a potem moczyć w herbacie, żeby nabrało to takiego pomarszczonego i takiego lekko brązowego koloru. Przy torbach z brązowego papieru z zakupów tego robić nie trzeba, to i poza tym jest jeszcze dodatkowy atut czegoś takiego, to jest grube, to jest bardziej trwałe i bardziej przypomina ten stary, gruby papier. A czasami kiedyś używano nawet nie papieru, tylko cienkich arkuszów skóry, żeby na nich pisać, więc jak najbardziej to pasuje, więc to polecam. Taki mały Mała sugestia z mojej strony. Oprócz tego oczywiście jest mnóstwo rzeczy, które można właśnie rozdawać takim przedmiotem magicznym, które są właśnie, które są powszechne, są właśnie jakieś magiczne kamienie, więc to można kupić właśnie za jakieś grosze w jakimś takim sklepie i potem rozdawać graczom. Oni to docenią i pomoże im to pamiętać, że mają przy sobie magiczny przedmiot. Więc tak, podsumowując, faktycznie wszystko może być w wyobraźni, wszystko może być grą wyobraźni, bo to gra w wyobraźni i gra w emocje, a to wszystko dzieje się u nas w głowie. Natomiast jeżeli mamy coś materialnego, co możemy położyć na stole, czy to są figurki, czy to jest makieta, czy to są przedmioty, które można wręczyć graczowi do ręki, czy też list, w którym może coś przeczytać, może się podzielić zawartością listu z innymi graczami, ale niekoniecznie, albo mapa, która pomaga całej drużynie zrozumieć, gdzie są i dokąd podążają. To są świetne pomoce, które jakoś urzeczywistniają ten świat fantazji. Więc warto to robić po to, żeby wzbogacać swoją grę. Dziękuję, do jutra.